Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam was na moim kanale. Malutki update dzisiaj. A każdy dzień jest wielki, każdy dzień jest wspaniały, ale dzisiejszy dzień jest troszeczkę większy. <laughs> A gdzieś tu możecie zobaczyć mojego przyjaciela. Siema ziomek, jak tam? Rośnie... Ja, on rośnie w oczach po prostu. <laughs> Śpi i rośnie. No. Także e, dzisiejszy dzień jest wielki, ponieważ e, przyjechało drewno na konstrukcję. Belki przyjechały, przepiękne belki modrzewiowe, strugane. I właśnie wam je pokażę. To są beleczki, to są e, dwadzieścia na piętnaście centymetrów. Ten. Większość jest piętnaście na piętnaście. E, mniejsze są dziesięć na piętnaście, to są, nie pamiętam na co. <laughs> Muszę zobaczyć projekt. A młody się już zajął rozpakowywaniem. Rozpakowujesz, tak? Możesz rozpakować, tak, tak, możesz. Tam jest jeszcze jedna paczka za, za koparką, którą przełożyłem na drugą stronę. Możecie zobaczyć. E, jak widzicie, e, szalunki już zdjęte. Kobyłki zrobione, przygotowane. Czekają na, na składanie ramy. Zacząłem też kopać dren wokół budynku. Także powoli do przodu. Jest przepiękny, przepiękny dzień. Cudna pogoda. Możecie usłyszeć świerszcze nadające. Powiem wam, że zawsze chciałem mieć łąkę. I mam łąkę. Przepiękną łąkę. Kiedyś byłem fanem, jeszcze mieszkając w U K, byłem fanem trawniczka, pięknego trawniczka. Dzisiaj uważam trawnik za przeżytek. Zdecydowanie wolę taką piękną łąkę, gdzie jest mnóstwo przepięknych kwiatów, która cudnie pachnie, gdzie jest mnóstwo życia, a nie jakiś trawnik, gdzie się ludzie spinają, że im jakieś chwasty rosną albo inne roślinki. No cóż, każdy ma swoją drogę. Także to jest malutki update ode mnie dzisiaj, kochani.
E, zajmę się ramą, konstrukcją. E, prawdopodobnie w poniedziałek. Chcę się dobrze przygotować do tego, bo to jest, no jest to jakby nie było konstrukcja nośna <laughs> budynku gospodarczego, więc musi być to zrobione na tip top, że tak powiem. E, będzie mi w tym pomagał sąsiad, który jest stolarzem. Pozdrawiam serdecznie. E, i, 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 i co? No i będziemy działać, będziemy działać. Cieszę się, że jeszcze nadmienię, że cieszę się bardzo, że udało się z początkiem maja już zrobić tę płytę fundamentową. E, celem moim jest e, skończenie tego budynku. Może skończenie. Skończenie może to jest duże słowo, ale przed zimą chciałbym go zamknąć z dachem. Tak, żeby można było przez zimę już w nim pracować. E, nie wiem, czy wam wspominałem. Ja mam dosyć prostszą sprawę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o budowę tego budynku, ponieważ ja go nie muruję. Każdy dom w zasadzie może tak być również zbudowany na konstrukcji takiej nośnej, tak jak mój budynek gospodarczy, i obudowany czy to, czy to słomą, ale w moim przypadku będzie to beton konopny, czyli hempcrete tak zwany. Jest to fantastyczna izolacja. E, pozwala budynkowi oddychać, regulować sobie samemu temperaturę, a dzięki użyciu e, wapna eliminujemy jakąkolwiek możliwość powstania pleśni w budynku. Co jest bardzo ważne w budynku gospodarczym. No, chyba się domyślacie. E, więc w moim przypadku ja potrzebowałem tylko płytę. Teraz konstrukcja nośna jest drugim etapem. Trzecim etapem będzie wypełnienie ścian. E, może trzy i pół, e, przepraszam, dwa i pół etapem będzie do konstrukcji, dobudowanie, mm, nie wiem jak to nazwać, konstrukcji nośnej dla hempcrete'u. Trzeba będzie zbudować taką, taką ramkę po prostu e, Ściana będzie trzydzieści centymetrów, więc po prostu taką ramkę w środku, żeby w środku było w ścianie hempcretowej, żeby były, żeby było jakieś wzmocnienie, e, dla tej ściany hempcretowej. No i, e, no i potrzebuję później dach położyć. Dach z tego względu, że również, e, dach będę ocieplał hempcrete'em, więc z powodu jego ciężaru dach będzie blaszany, będzie blachodachówka prawdopodobnie jak, jakaś, whatever. Więc, e, więc w zasadzie to będzie, to będzie kolejny etap. No i wstawienie okien i budynek jest zamknięty. Wstawienie drzwi, okien i budynek jest zamknięty. E, bardzo, może nie tyle chcę, co będzie, to będzie. Tutaj mniej więcej będzie wejście do budynku. Gdzieś tak trzy i pół metra od, od rogu. Gdzieś tutaj będzie wejście. I tu generalnie chcę zbudować przed budynkiem taką werandę w stylu amerykańskim. Po południu, nawet już teraz możecie zobaczyć, że słońce jest jakby po tej stronie, więc budynek będzie dawał cień w tą stronę. I w lato będzie fantastycznie, czy to pracować tutaj sobie w cieniu, czy, czy nawet usiąść sobie na kawę, herbatę i czy wieczorem po prostu posiedzieć, e, posłuchać po prostu zwierząt, jak sobie, sobie e, nadają, <laughs> że tak powiem. Także taki jest plan. Taki jest plan i no i taki jest plan. <laughs> Także to jest mały update ode mnie, kochani. E, jestem bardzo podekscytowany. Drewno wygląda pięknie. Jeszcze wam tylko pokażę. O, po prostu jak widzę te, te kolory tutaj, jak to będzie w środku wyglądało, ta, ta rama. No po prostu to jest, e, to jest belka na przykład na e, zastrzał pod kątem tam czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni, zastrzał przeciwwiatrowy, żeby cała konstrukcja była sztywna. No i to będzie po prostu przepięknie wyglądało w środku z tymi słojami. Wow, jestem, jestem naprawdę przeszczęśliwy, jeśli chodzi o, o wygląd tego drewna. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam mnóstwo miłości. Życzę wam przede wszystkim, abyście byli zdrowi, odnaleźli siebie i odnaleźli cudowne szczęście. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.